Hmm?
Mm, mam dla ciebie quiz.
Oj.
Dość łatwy quiz.
To dobrze, bo ja głupi jestem.
Tak. Co to jest?
To jest jeden z dwóch ulubionych przedmiotów mojej żony.
O, a jaki jest drugi?
Moja karta do bankomatu.
O, mam podobnie. No dobrze, tak wygląda bankomat w Polsce, a zobaczmy, jak wygląda bankomat w Grecji.
No.
Kurczę. A, ale żeś, ale żeś wymyślił, Mareczku, powiem ci, wiesz co, jak za ciebie wychodziłam, to mi obiecałeś, że będziemy wyjeżdżać na wakacje, będziemy wypoczywać, że dostałeś jakieś wysypki, wysypki w Grecji.
No. Mówiłem ci, że dostałem wysypki w Grecji.
A, a jednak wysypka, widzisz, no.
No.
Ale powiedz mi, Marek, co ty sobą reprezentujesz, powiedz mi?
No co?
No, skuter żeś wypożyczył. Widziałeś, czym tu jeżdżą inne kobiety? Jachty, kabriolety, widziałeś, czym one jeżdżą?
Tak, a widziałaś, jak one wyglądają?
Wstrzyknę sobie Xbox, to zobaczysz. No.
Chyba botoks.
No, z botoksa to za chwilę dostaniesz.
Wiesz co? Mi wystarczy, żebyś się po prostu ogoliła.
No wiesz, ja mam taką południową urodę.
No, ta, południową, spod Dębicy.
A masz coś do dębicy?
Nie, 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 powiem ci, solidna oponka jest.
Za chwilę ci odcisnę bieżnik na twarzy.
Nie, ty to masz bardziej urodę taką zachodnią.
Co taka wymuskana francuska?
Nie, taka, że bardziej po zachodzie słońca można oglądać.
Wypłacaj te pieniądze i idziemy coś zjeść. Nie wiem, może cacyki?
No cacyki też byś
Eee!
Miko. Jest przebojem sezonu, ale ta piosenka, którą chciałbym razem z Państwem, bo to jest bardzo ważne, wykonać, stała się dla mnie takim przebojem ze względu głównie na okoliczności i towarzystwo, w jakim... Bardzo ważne jest, proszę Państwa, żebyśmy zaśpiewali razem refren, chociaż może Państwu sprawić trochę kłopotów, ponieważ on jest napisany w języku obcym, w języku francuskim, ale spróbujmy. Składa się z takich słów: lariron, lariron, ron, lariron, lariron. To nawet jak ktoś zna francuski, to może mieć z tym problemy, bo, bo to jest w starofrancuskim napisane. To w dosłownym tłumaczeniu znaczy: jesteś pięknym, który wieczorem przebiera się za delfina. Operową diwą, która śpiewa krzywo, i żoną sędzi, która pędzi na letkę skalafiora, którą z butelki sączy niewielki.